Kaczyński przed sąd. Taki okrzyk wznieśli w poniedziałek członkowie organizacji partyjnej ze Śląska. Nie będzie kaczor pluł nam w twarz, wołają górnicy z kopalni imienia Słońca Peru w Katowicach. Zawiadomienie do prokuratury już poszło. Nie umknie ludowej sprawiedliwości karzeł reakcji. Odpowie za zbrodnię z artykułu 257. Ale 3 lata więzienia za znieważenie Ślązaków to za mało. Dlatego też Krajowa Szkoła Sądownictwa i Prokuratury Polski Ludowej podpisała memorandum o współpracy z wymiarem sprawiedliwości Uzbekistanu. Polscy prokuratorzy zostaną przeszkoleni w zakresie zwalczania reakcji i elementu wywrotowego, by żyło się lepiej.